Cześć, witam w kolejnym odcinku Babskiego Gamingu. Dzisiaj na tapecie mamy gadżety dla sportowców. W ostatnim czasie bardzo modne stało się bieganie i generalnie powiedzmy zdrowy tryb życia. Wszelkie firmy produkujące różnego rodzaju gadżety wykorzystały ten fakt i na rynku pojawiło się bardzo wiele różnorodnych produktów, które w mniejszym bądź większym stopniu spełniają oczekiwania konsumenta. Wraz z pojawieniem się nowych telefonów od firmy Samsung również zostały one wyposażone w dodatkowe gadżety. Jednym z takich gadżetów jest Samsung Gear Fit, który dzisiaj dostałam do testów i zobaczymy tak naprawdę, jak on się sprawuje i czy spełnia oczekiwania użytkownika. Jak widzicie, ja tutaj na ręce również noszę opaskę. Ta opaska ma bardzo proste zastosowanie. Jest to firmy Jawbone, nie wiem dokładnie jak się wymawia. I tak naprawdę ma ona na celu mierzyć ilość naszych kroków w ciągu dnia, powiedzmy ogólnie jakąś taką aktywność. W momencie, w którym opaska notuje bierne nasze zachowania, czyli jeżeli siedzimy na przykład dłużej niż 30 minut, to w tym momencie ona zaczyna wibrować i daje nam do zrozumienia, że musimy zacząć się ruszać. Oprócz tego <clears throat> ta opaska również ma funkcję monitorowania snu, <clears throat> także w zasadzie po podłączeniu jej do specjalnej aplikacji na telefonie możemy sobie zobaczyć, ile godzin spaliśmy snem głębokim, ile godzin spaliśmy snem płytkim i tak naprawdę jak to powiedzmy później wpływa na cały nasz tydzień i na funkcjonowanie w ciągu dnia. Natomiast wracając do opaski Samsunga, jak widzicie, od dłuższego czasu Samsung poszedł w taki nieco minimalistyczny design, tak samo jak produkty Apple'a. <clears throat> Pudełko jest dosyć małe, bez zbędnych ozdobników i tutaj w tym momencie znajduje się nasza właściwa opaska, która od razu mogę powiedzieć, że również jest zegarkiem, czyli Samsung Gear Fit, który Wygląda tak po naładowaniu, także widać tutaj nie najgorzej. Oczywiście kolorystykę również możemy zmieniać za pomocą różnych aplikacji, także jest ok. Oczywiście w pudełku oprócz tego znajduje się, wiadomo, taka krótka instrukcja obsługi, żeby szybko uruchomić to urządzenie. Specjalna tutaj taka wtyczka do ładowania, którą w taki oto sposób tutaj sobie podłączamy. Jest już ona w tym momencie podłączona. I standardowy kabel USB, który jest stosowany już do większości smartfonów. Samsung rekomenduje współpracę z telefonami właśnie Samsunga. Natomiast jak widzicie, ja tutaj mam Sony Xperia i szczerze mówiąc zainstalowałam aplikację Samsung Gear Fit i wygląda ona całkiem nie najgorzej i przede wszystkim połączyło mi się z ową opaską. Przepraszam, z bransoletką. Dobra, zobaczmy w takim razie tak szybko, jakie są funkcje ogólnie tej bransoletki. Jak mówię, ona <clears throat> w zasadzie pełni bardziej funkcję zegarka, dlatego że jak sobie porównacie nawet z moją bransoletką, która pełni tylko i wyłącznie funkcję bransoletki, jest ona o wiele mniejsza. I też trochę inny ma wygląd, także no, <clears throat> może być również traktowana jako jakiś tam dekoracyjny element, powiedzmy biżuteria kobieca w wydaniu elektronicznym. Dobra, zakładamy Samsung Gear Fit. Chwilę miałam okazję nim się pobawić i mam takie dosyć mieszane uczucia, a zaraz Wam powiem dlaczego, natomiast bardziej konkretne informacje myślę, że Wam przekażę po prostu za tydzień, bo właśnie wtedy będę w stanie coś więcej powiedzieć, jeżeli będę biegać z tym Samsung Gear Fit, generalnie uprawiać jakiś sport. I szczerze mówiąc mam zamiar również porównać sobie funkcję krokomierza i ogólnie aktywności właśnie z tą bransoletką versus Samsung Gear Fit, bo jestem ciekawa, jak duże są rozbieżności, powiedzmy, w monitorowaniu właśnie ilości kroków, czy też innych rzeczy. Swego czasu korzystałam z Nike Fuel Band i też zrobiłam sobie takie szybkie porównanie i były tam dosyć, może nieduże, ale Widoczne różnice, chociażby nawet w ilości spalanych kalorii, bo zarówno jedna, jak i druga bransoletka oczywiście umożliwiają właśnie takie monitorowanie spalonych przez nas kalorii. Nie jest źle. Możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I jak widzicie, jest pokazana godzina i mniej więcej Samsung Gear Fit oczywiście ma ekran dotykowy i działa on w zasadzie tak samo jak smartfon, to znaczy przesuwamy palcem po ekranie i przesuwa nam się równocześnie interfejs. Ok, kilka jakichś tutaj funkcji i kilka już na samym początku uwag, które według mnie są swego rodzaju, no nie wiem, może nie mankamentem, ale jakąś niedogodnością, aczkolwiek tak jak mówię, jeszcze tego bardzo dokładnie nie przetestowałam, także muszę tutaj dokładnie go przetestować w nadchodzącym tygodniu. W momencie, w którym włączymy sobie na przykład krokomierz, oczywiście on cały czas wszystko nam tutaj monitoruje. Jak widać, zrobiłam 18 kroków. 18 kroków i w zasadzie zostało spalonych 0 kalorii. Ja nie wiem, czy to jest prawda, czy też nie. Jak to faktycznie ma się do rzeczywistości. Oczywiście w każdym momencie możemy przerwać na przykład i włączyć kontynuację. Możemy również sobie przejść do historii, ale oprócz tego możemy sobie ustawić cel, powiedzmy cel w ciągu dnia i na przykład niech to będzie powiedzmy 10 tysięcy kroków i powiem Wam, że tutaj te 10 tysięcy kroków to tak naprawdę jest bez problemu do wykonania w ciągu dnia, bo na tej opasce powiedzmy w zależności od dnia tygodnia ja robię od tak 15 tysięcy bez jakiegoś szczególnego problemu do nawet do 30 tysięcy. Niech to tak zostanie. I oczywiście możemy też sobie tutaj przejrzeć historię. Jak widać, pojawia się ładny wykres słupkowy. Nie wiem, czy to dobrze widać, czy też nie. Może trochę to jeszcze zbliżę. Tak jest, jest wykres tutaj słupkowy.
I oczywiście wracamy. Właściwie główne zastrzeżenie mam do pulsu, bo robiłam sobie tam jakiś ostatni pomiar i mam wrażenie, że to nie działa do końca tak, jak powinno. W zasadzie też ciężko mi jest stwierdzić, bo prawda, trzeba mieć stabilnie ułożoną rękę i wtedy ten puls jest mierzony. Natomiast dla mnie w zasadzie dosyć taką fajną zaletą byłoby, gdyby ten puls był mierzony, prawda, podczas jakiejś tam naszej aktywności, czyli na przykład podczas biegania. Wtedy byłoby to dla mnie dużo, dużo ciekawsze. I możemy tutaj wejść w ćwiczenia i wybrać spośród różnego rodzaju takich, powiedzmy, podstawowych, najpopularniejszych aktywności. Podejrzewam, że te aktywności z poziomu jakiejś aplikacji, być może dodatkowej, czy też z Samsung Gear Manager, można, podejrzewam, dodać. No i oczywiście mamy bieganie, jakieś porady. Możemy sobie ustawić cel biegowy i albo czas, albo dystans, 3 km. Ja powiedzmy od razu sobie ustawię 10 km na jutrzejszy jakiś tam trening i zobaczę faktycznie, jak to się przenosi do rzeczywistości. Być może, jeżeli będzie ładna pogoda, to skorzystam z zegarka Garmina i po prostu <laughs> będę biec z dwoma jakimiś tam urządzeniami, żeby zobaczyć, jak Samsung sobie z tym wszystkim radzi. Oprócz tego mamy tutaj kontroler mediów. Jeszcze nie wiem, jak to funkcjonuje, także muszę to przetestować. I oprócz kontrolera mediów również mamy powiadomienia. Tu w tym momencie jest brak powiadomień, bo tak się składa, a nie inaczej, że w telefonie mam wyłączony Bluetooth, także w żaden sposób nie może się połączyć, powiedzmy, właśnie Samsung Gear Fit z telefonem. Ok. Oprócz tego mamy czasomierz, App Connect, gdzie mamy szybkie połączenie. Można znaleźć moje urządzenie. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to działa. Podobno... O! Słuchajcie, udało się. Przywoływany jest, jak widzicie, telefon. Tutaj jest komunikat, że akcesorium Gear Fit szuka tego urządzenia. Ja tutaj to zablokuję. No także spełnia swoją funkcję. Też nie wiem, jak duży, powiedzmy, musi być na jak dużą odległość jest w stanie przywołać to urządzenie, także to też wkrótce potestuję. Również dzisiaj przetestuję, żeby nie było, jak monitorowany jest sen i porównam sobie z drugą bransoletką i zobaczymy, jak to generalnie wszystko wygląda i się prezentuje. Jeśli chodzi o, powiedzmy, sam design Samsung Gear Fit, tak jak mówiłam, no pełni on bardziej funkcję zegarka, także ogólnie uważam, że jest całkiem fajnie zrobiony. Nie do końca mnie się podoba tak naprawdę brak możliwości wymiany tylko i wyłącznie paska. Ja uważam, że jest to trochę taki mankament. Fajnie by było, jakby też można było wymienić tą tutaj obudowę u góry na jakiś inny kolor. Natomiast pasek generalnie jest powiedzmy taki typowo sportowy, co jest dużym plusem, bo w momencie, w którym ręka się nam zaczyna pocić, to tym samym można łatwo, powiedzmy, wyczyścić ten pasek, czy jeżeli jakoś tam go również wybrudzimy. Pasek wydaje mi się, że pasuje do każdej ręki. Jak widać, ja go tutaj zapinam i są jeszcze dwa wolne miejsca, żeby go zapiąć, także nawet jeżeli ktoś ma dużo mniejszą rękę od mojej, to bez problemu również jest w stanie sobie założyć ten zegarek i z niego korzystać. No, także słuchajcie, na dzień dzisiejszy póki co to tyle, taki szybki unboxing i krótkie wprowadzenie do tego, jak wygląda Samsung Gear Fit. Ja się jeszcze na pewno tym trochę pobawię. Ogólnie zobaczę, jak współpracuję właśnie z Sony Ericssonem, bo przyznam szczerze, że również jeżeli mi się spodoba to urządzenie, może rozważę jego zakup, jeżeli faktycznie zobaczę, że spełnia swoje funkcje, szczególnie jeśli chodzi o jakieś tam monitorowanie biegu. No i co? I słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Ja tutaj